Last time on Beast Wars.
W poprzednim odcinku.
Plant life.
Roślina.
I've forgotten what beauty
Zapomniałem już, jaka piękna była ta planeta. Cybrytronie! Brzytwozoro!
Leave him!
Odejdź stąd, naczelny, sam się nimi zajmę.
I will deal with this.
Dream on.
Chyba śnisz. Kolejni goście. Część druga.
Hey, I forgot how much fun Energon surges are.
Zapomniałem już, ile radości daje fala energonowa.
We survived it.
Przetrwaliśmy.
At least, most of us.
Przynajmniej większość z nas.
A show of massive force.
Potężna siła, bezpośredni atak.
Direct and to the point.
Podobają mi się ci kosmici.
I do like these aliens.
If we weren't altered by that quantum surge, your friends would have us all in stasis lock.
Gdyby nie uodporniła nas fala kwantowa, twoi przyjaciele unieruchomiliby nas wszystkich.
Yes, I must talk to them about that.
Tak, muszę z nimi o tym porozmawiać.
Hmm. No reaction.
Żadnej reakcji. A przecież wiedzą, że tu
They must know we're here.
That surge used most of their energy.
jesteśmy. Ta fala pochłonęła znaczne zasoby ich energii.
We must act now before they power up.
Musimy działać teraz, zanim się zregenerują.
Boss, you better...
Szefie, lepiej...
Silence, you fool! This is crucial.
Milcz, głupcze, to poważna sprawa.
Better listen to him, Megatron.
Posłuchaj go, Megatronie.
I'm rather busy securing this alien base at the moment, Primal, but I'm sure I'll have time for you later.
Muszę teraz zabezpieczyć bazę kosmitów, ale potem z pewnością znajdę dla ciebie czas.
Hit him hard!
Ognia.
Excellent.
Doskonale.
Are we going in there?
Wchodzimy?
That is the general idea.
Chyba o to im chodzi.
Megatron!
Nie rób tego, Megatronie.
Their power is beyond what you can imagine.
Ich moc przerasta twoją wyobraźnię.
You can't control it.
Nie zdołasz przejąć nad nią kontroli.
Power.
Moc to ja.
No, man, it looks like we lost this one big time.
Wygląda na to, że przegraliśmy.
We lose when we quit, and I'm not ready to quit.
Tylko rezygnacja oznacza przegraną. A ja nie zamierzam rezygnować.
I hate it when he talks like that.
Nie cierpię, kiedy tak mówi.
Beast mode!
Bestia.
Cheetor, Silverbolt, get Rhinox and Dinobot back to base.
Gepardonie, sprowadź Nosorona i Dinobota do bazy.
I want them online as quickly as possible.
Niech się jak najszybciej aktywują.
Can we take that web out?
Możemy usunąć tę sieć?
Tricky, but doable.
To trudne, ale możliwe. Tylko co potem?
And then what? Megatron's inside that tin shack, and I'm fresh out of can openers.
Megatron jest w tej puszce, a ja zapomniałem otwieracza.
<sighs> Well, we'll think of something.
Coś wymyślimy. Do dzieła.
Let's do it.
Oh, we'll think of something, he says.
Coś wymyślimy. Czyż to nie cudowne?
Well, now, isn't that just prime?
Uh-oh. Ah, no, no. What? Oh, boy. This is some weird bunkhouse, boss.
Dziwnie wygląda ten bunkier.
Hmm. Still no reaction to our presence.
Wciąż nie reagują na naszą obecność?
Yeah, our beast modes hide us from their scanner.
Zwierzęca forma chroni nas przed ich radarami.
I am done hiding.
Nie będę się dłużej ukrywał.
Megatron, terrorize!
Megatron, terroryzacja.
Oh, my theory proves true.
Moja teoria się potwierdza.
The quantum surge which changed our bodies has rendered us invisible to the aliens.
Fala kwantowa, która odmieniła nasze ciała, uczyniła nas niewidzialnymi dla kosmitów.
More accurately, we are one with them now.
A mówiąc ściślej, jesteśmy teraz tacy jak oni.
Well, it's your standard refractive web.
To wasza standardowa sieć refrakcyjna.
You can't blast it, so you gotta shut it off.
Możecie ją zniszczyć albo po prostu zdjąć.
<laughs> Which uh, we do with these beauties.
I tak też zrobimy.
One on this side, one opposite.
Z jednej i z drugiej strony.
They hide like rats, these aliens.
Ci kosmici kryją się jak szczury.
There.
Tam.
The interface.
Powierzchnia sprzężona.
You've done well.
Dobra robota.
Quick Strike, keep an eye on our ally.
Miej oko na naszego sprzymierzeńca.
Hold on, boss.
Trzymaj się, szefie.
You, uh, don't know. The web's the only thing keeping that alien toaster quiet.
Wiesz, że tylko sieć zabezpiecza ten kosmiczny toster?
Blow it.
Więc ją rozerwij.
Yeah, you're the big eight.
Ty tu rządzisz.
The Maximals have destroyed my web.
Maksymale zniszczyły moją sieć.
We must stop them from getting in.
Musimy ich powstrzymać, zanim tu wejdą.
Well, what about Megatron?
A co z Megatronem?
He will survive, or not.
Przeżyje. Albo i nie.
The important thing is that this base remain in Predacon control.
Najważniejsze, byśmy zachowali tę bazę pod kontrolą. Ruszaj się.
Now move. Well,
Lubię walczyć z maksimalami.
fighting Maxi sounds good.
Uh, your turn to think of something.
Teraz ty coś wymyśl.
We could try knocking.
Możemy zapukać.
<laughs> Yeah, like Meg's is gonna invite us in for oil and cookies.
A Megatron zaprosi nas na olej i ciasteczka.
Not that I couldn't use a snack.
Chętnie bym coś przekąsił.
<laughs> Now this is the party I expect.
Takiego przyjęcia się spodziewałem.
Let's mingle.
Stawaj do walki.
Yeah, right behind you, big buddy.
Jestem za tobą, szefie.
That jar-headed gorilla don't know when to lay down.
Ten goryl nie wie, kiedy przestać.
What in tarnation?
Co to ma znaczyć?
I'm out of here.
Lepiej stąd wiać.
This is bad.
Nie jest dobrze.
Now, ain't that a sight?
To dopiero widok. Nie.
Megatron!
Megatronie.
Where are the aliens?
Gdzie są kosmici?
I control their weapon.
Przejąłem kontrolę nad ich bronią, reszta jest bez znaczenia.
It does not matter now.
You've succeeded.
Udało ci się.
My congratulations.
Gratuluję.
Indeed, and having done so, our alliance is now terminated.
Dlatego nie potrzebuję już twojej pomocy.
And now for the rest of my loyal troops.
Zwracam się do reszty moich wiernych żołnierzy.
Uh, bring our honored guest inside.
Wprowadźcie naszego szanownego gościa.
There is great work to be done.
Mamy przed sobą wielkie zadanie.
Oh, man, what else can go wrong?
Czy może być jeszcze gorzej?
I had to ask.
Musiałem spytać.
I know this place. It's where I found the alien disc.
Znam to miejsce. Znalazłem tu dysk kosmitów.
What are we doing here?
I co my tu robimy?
Why aren't we attacking the Maximals?
Dlaczego nie atakujemy Maksymali?
Patience, my dear spider.
Cierpliwości, pajączku.
Let them prepare the defenses.
Pozwólmy im się przygotować, a tymczasem zajmiemy się ważniejszym celem.
It will give me time to achieve my real goal. Waspinator, Inferno, I have a most important job for you.
Osatorze, Inferno, mam dla was wielkie zadanie. Nareszcie. Osator dostanie wielką misję.
<sighs> I would have more luck finding that alien horror with my nose.
Miałbym większe szanse, szukając tych kosmitów na węch.
I'm getting sick of waking up in the slagging R chamber.
Mam już dość przebudzeń w komorze regeneracyjnej.
Better that than the scrap heap.
To chyba lepsze niż złomowisko.
What is the situation?
Jak wygląda sytuacja?
Would you believe we're not sure?
Uwierzysz, że nie mamy pewności?
I am scanning two units incoming.
Widzę dwie postaci.
One is Rat Trap, the other, Tarantulas.
Jedna z nich to Szczurotron, a druga? Tarantulator?
Wasbinator not think this job so important.
Osator nie sądzi, żeby to było ważne zadanie.
Every job for the royalty is in...
Każda misja dla królowej to szczęście.
And is major suck up.
Ten mrówkobot to dureń.
We're wasting time.
Tracimy czas.
Give me access to your scanners and I'll find that alien base.
Pozwól mi uruchomić twoje radary, a znajdę bazę kosmitów.
Or make us vulnerable to attack by it.
Albo sprawisz, że będziemy bezbronni. Lepiej go od razu wyeliminować.
If Megatron meant to attack, he would have done so.
Gdyby Megatron chciał zaatakować, już dawno by to zrobił.
He wants you to remain here.
Chcę, żebyście tu zostali, a ja chcę wiedzieć dlaczego.
I want to know why.
Says you, I'm with Dinobot.
Uważam, że Dinobot ma rację.
Slag 'em!
Zniszczyć go.
Rat Trap, you brought him in?
To ty go sprowadziłeś, Szczurotronie?
Well, more like he brought me.
Raczej on mnie.
All I know is Optimus is inside that alien locker, and right now that spider's our best chance to get him back.
Wiem tylko, że Optimus jest w kosmicznej szafie, a pająk pozostaje jedyną nadzieją na jego uwolnienie.
Hmm. Do it.
Tylko ostrożnie.
Carefully.
<laughs> Your scanning system is pitiful.
Macie beznadziejny system radarowy.
Did you learn nothing from the alien disc?
Niczego się nie nauczyliście z kosmicznego dysku?
Huh. Scan those flyers.
Spójrz na te latacze.
Transwarp signatures detected.
Wykryłem sygnatury transsieci, a niech to.
Slag, they're carrying transwarp cells.
Mają ze sobą komórki transsieci.
We must attack at once.
Musimy natychmiast atakować.
Transwarp cells are hardwired.
Komórki transsieci zabezpieczone.
Excellent.
Doskonale.
Optimus Primal, how good to see you awake.
Optimusie naczelny, miło, że się przebudziłeś.
I wouldn't want you to miss our voyage home.
Nie chciałbym, żebyś przegapił powrót do domu.
Home?
Do domu?
You're taking this thing
Back to Cybertron, yes.
Chcesz tym polecieć? Na Cybertron. Nie możesz.
You can't. Who knows what the aliens might do if they become aware of Cybertron?
Nie wiemy, jak postąpią kosmici, kiedy się dowiedzą o Cybertronie.
Let them. In time, I will destroy them as I will your precious Maximals and the Autobots, too.
Do tego czasu zniszczę ich, tak jak zniszczę twoje cenne Maksymale i Autoboty.
The boss sure thinks big.
Szef ma dalekosiężne plany.
You're mad!
Oszalałeś.
Optimus Primal, maximize!
Optimus naczelny, maksymalizacja.
There is no heroic escape today, Primal.
Nie będzie dziś heroicznej ucieczki, Optimusie.
With you and this weapon as trophies, the Predacon Alliance will finally see that conquest of Cybertron is the only true path.
Ty i ta kosmiczna broń jako zdobycz będą dowodem na to, że Predatony powinny rządzić Cybertronem.
Royalty! Maximals attacking!
Królowo, Maximale atakują.
Better cancel your appearance before the Alliance.
Lepiej odwołaj spotkanie z Radą Cybertronu.
Oh, on the contrary, a few more captives can only enhance it.
Dlaczego? Kilku dodatkowych jeńców zrobi lepsze wrażenie. Srebrny grom, maksymalizacja.
Blast! There's too many.
Jest ich zbyt wielu.
Give it up, Megatron.
Poddaj się, Megatronie, nie masz szans.
You can't win.
We shall see.
Zobaczymy.
Engage the Maximals at once!
Brać Maximale.
Your comrades fight well.
Twoi towarzysze potrafią walczyć.
Yeah, well, you Preds give us plenty of practice.
Dzięki wam nabraliśmy wprawy.
Now quit your yakking and get inside!
Przestań gadać i właź do środka.
We've drawn them out. Fall back!
Odciągnęliśmy ich już dość daleko.
We got him on the
Uciekają.
Megatron must be holding Optimus in the control room.
Megatron musi trzymać Optimusa w komorze kontrolnej.
That way.
Tędy.
Lead the way, and don't try anything
Prowadź i nie próbuj żadnych sztuczek.
slick.
No nie.
<laughs> So much for your Maximals.
I już po Maximalach.
Now, to play my final card.
A teraz mój ostatni atut.
Yes. Lock in coordinates.
Zakoduj współrzędne.
Begin teleport sequence.
Rozpoczynamy teleportację.
In a few nanoclicks, we'll be on our way.
Ruszamy w drogę za kilka nanoklików.
What? Without saying goodbye?
Tak bez pożegnania?
Gee, I'm hurt.
Jestem obrażony.
I have no time for you, vermin.
Nie mam dla ciebie czasu, gryzoniu.
Make time!
Lepiej go znajdź.
You should have made your shots count.
Powinieneś był liczyć naboje.
Oh, he did.
Ależ liczył.
Your timing's perfect.
Masz wyczucie czasu.
Can you stop the teleport sequence?
Możesz przerwać sekwencję teleportacji?
Teleport sequence?
Teleportacji?
Oh, man.
O nie.
The control chair!
Fotel kontrolny, zniszcz go.
Destroy it!
Looks like we're going for a ride.
Chyba wyruszymy na przejażdżkę.
Download data transferon.
Programowanie.
It's gonna blow!
Zaraz wybuchnie.
This time, you lose, Megatron.
Tym razem przegrałeś, Megatronie. Co? Nie.
Let's hit it.
Nogi.
Predacons, retreat!
Predatony, wycofujemy się.
Fire in the hole!
Oh, man, when these alien gizmos blow, <laughs> they really blow.
Ten kosmiczny sprzęt to dopiero eksploduje.
What about Airazor and Tigatron?
Co z Brzytwozorą i Tygrytronem?
If their sparks are still online, we'll get them back.
Jeśli tylko ich iskry nie zagasły, sprowadzimy ich z powrotem.